Witaj na kanale Solverize. Teraz rozwiążemy następujące zadanie. Sprawdź, czy punkty A, B, C o tych współrzędnych, które tutaj wypisałem, są współliniowe. Co to znaczy, że punkty są współliniowe? To bardzo proste. Współliniowe znaczy, że leżą na jednej prostej. Jest po prostu jakaś linia prosta, na której leżą te punkty A, B, C w różnej kolejności, bo to nie ma znaczenia, ale w każdym razie leżą na jednej linii prostej. Sytuacja przeciwna jest taka, że one są wierzchołkami trójkąta, na przykład tutaj A, tutaj B, tutaj C, no i wtedy na pewno nie leżą na jednej linii prostej, tak? Czyli albo są wierzchołkami trójkąta, albo są współliniowe. I teraz my mamy właśnie zbadać, jak to jest w przypadku tych punktów. Plan jest taki, żeby najpierw zapisać równanie prostej AB, czyli prosta AB, a potem, jak już będziemy znali to równanie, to będziemy sprawdzali, czy punkt C należy do tej prostej. Prosta AB ma równanie kierunkowe y to się równa ax plus b, ale tak się składa, że punkt A ma pierwszą współrzędną równą 0. To nam ułatwia. Co to znaczy, że ma pierwszą współrzędną równą 0? Znaczy, że należy do osi y, a jeżeli należy do osi y, to ta druga współrzędna minus 4 to będzie b. Czyli z tego wynika, że b równa się minus 4. No i możemy już sobie to równanie częściowo jawnie zapisać ax minus 4. Teraz podstawimy za x dwójkę, za y 0, ponieważ punkt B należy do tej prostej, no to 2, 0 muszą, te dwie liczby muszą spełniać to równanie. 0 to się równa a razy 2, 2a minus 4, minus 2a to się równa minus 4, czyli a równa się 2. No i w tym momencie wyznaczyliśmy równanie prostej AB. Prosta AB ma równanie y, to się równa ax, czyli 2x, dodać b, a b jest minus 4, czyli będzie odjąć 4. No i wszystko, co trzeba teraz zrobić, to sprawdzić, czy punkt C o takich współrzędnych spełnia to równanie i to będzie znaczyło, da nam wniosek, wiedzę o tym, czy należy do tej prostej. Y to jest 400, natomiast x to jest 202. 2 razy 202 odjąć 4. Tutaj mamy cały czas 400, a po prawej stronie 404 minus 4, czyli też 400. Zgodziło się. A więc punkt C należy do prostej AB i jako że tak właśnie jest, to znaczy, że punkty A, B, C, te, które tutaj były podane, są współliniowe. Teraz już możemy to potwierdzić, ponieważ okazało się, że punkt C należy do prostej AB.